Siła jest kobietą i udowodniła to pani Dagmara z Gliwic, której determinacji nie wygasiła nawet trudna sytuacja życiowa, w jakiej się znalazła. Zostając sama z dwójką dzieci, wiedziała, że dla nich nie może stać w miejscu i tak wywalczyła mieszkanie, do którego klucz otrzymała niedługo po złożeniu odpowiednich dokumentów.
Zostałam sama z dziećmi, także no, trzeba było działać, tak. E, wiedziałam, że y, s- y, można tam jakoś, no szukałam po prostu tych mieszkań, tak. E, złożyłam wniosek, czekałam miesiąc. No i tak naprawdę potem była komisja, no bo to wiadomo, nie tylko ja się tam starałam o równe mieszkania. I udało się. Motywacją są dla mnie dzieci i one mi dają siłę do działania i żeby iść dalej.
Mieszkanie, które pani Dagmara otrzymała ze spółki restrukturyzacji kopalń, wymaga jednak generalnego remontu, a na ten kobiety nie stać, dlatego o wsparcie zwróciła się do Ośrodka Pomocy Społecznej w Gliwicach. Trafiając na odpowiednie osoby, otrzymała pomoc, której skala przerosła jej oczekiwania.
Nawiązałam wtedy kontakt z Fundacją Habitat for Humanity celem pozyskania pomocy dla pani Dagmary w wyremontowaniu mieszkania. I dzięki ogromnemu zaangażowaniu tej fundacji ten remont się właśnie dzieje. Jest osobą pracującą, ma dwoje dzieci, jest bardzo aktywnie zaangażowana w cały proces tutaj remontu mieszkania. No przykładem może być to, że pani Dagmara już do nas się zgłosiła, mając to mieszkanie, tak? Także to też pokazuje, jak jest osobą taką zdeterminowaną i walczącą o, o kąt dla, dla swojej rodziny.
Postawa młodej mieszkanki Gliwic zaimponowała wszystkim. Dlatego fundacja z wielką otwartością włączyła się w pomoc przy remoncie i uruchomiła też na ten cel zrzutkę. Koszt całego remontu to szacunkowo pięćdziesiąt tysięcy złotych, a prace remontowe idą pełną parą. Chętni do pomocy wciąż się zgłaszają.
W zasadzie skupiliśmy się na tym remoncie. Chcieliśmy oddać pani Dagmarze wyremontowane, umeblowane mieszkanie, ale tutaj gliwiczanie tak się zaangażowali, <laughs> że, że poprosili po prostu o listę takich rzeczy, takich już do wyposażenia i tak powoli już nam zwożą. Już mamy firanki, już mamy jakieś tam deklaracje, że będą mniejsze meble, czy nawet rzeczy dla dzieciaków. Także no, z takiego remontu, <laughs> od remontu się zaczęło. No i teraz już chyba pani Dagmara wejdzie na takie mieszkanie gotowe, wyposażone.
Pani Dagmara skradła serca lokalnej społeczności, dlatego już ósmego marca w Dzień Kobiet zorganizowana zostanie akcja Kobiety Kobiecie, gdzie grupa pań w ramach Solidarności wraz z Dagmarą zaangażują się w prace wykończeniowe mieszkania. Młoda matka ze swoimi dziećmi będzie mogła wprowadzić się tam na przełomie marca i kwietnia.